Jest kilka rzeczy, bez których streamer się nie obejdzie. Chcecie obdarować wschodzącą gwiazdę internetu? To dobrze trafiliście. W prezentowniku dla streamera pokażę Wam, czym warto się zainteresować. Gotowi? No to jedziemy. Złota zasada streamowania brzmi: lepiej wyraźnie brzmieć, niż wyglądać. Wysokiej jakości mikrofon MAD Dog to świetny sposób, by ludzie rozumieli, o czym mówisz. Pop filter eliminuje nieprzyjemne pyknięcia, wygodne ramię pozwala umieścić majka w idealnym miejscu, a koszyczek antywstrząsowy pozwala nie ogłuchnąć widzom podczas uderzenia w blat biurka. No co, każdemu się zdarza. Podczas streamowania bardzo ważne jest to, by doskonale słyszeć, co się dzieje w grze. Słuchawki MAD Dog z przestrzennym dźwiękiem siedem jeden pozwalają doskonale odnaleźć się na polu bitwy i nie dać się zajść wrogowi od tyłu. Są wyposażone w odłączany mikrofon i dwa rodzaje nauszników, wygodne materiałowe i świetnie wygłuszające z ekoskóry. Albo kupcie kartę podarunkową. To zawsze dobry pomysł. Każdy streamer powinien mieć swoje centrum dowodzenia. Oto ono. ELGATO Stream Deck to piętnaście w pełni konfigurowalnych przycisków, które pozwalają zmieniać sceny podczas transmisji, czy odpalać dźwięki, takie jak... Możliwości są wręcz nieograniczone, a każdy przycisk to jednocześnie ekranik, dzięki czemu od razu wiadomo, który do czego służy. Jeżeli podczas transmisji chcesz dobrze wyglądać w kamerze, oto słowo klucz. Światło. Lampa pierścieniowa ELGATO Ring Light doskonale oświetla twarz z każdej strony. W przeciwieństwie do zwykłej lampki, światło nie jest skupione w jednym punkcie, a co za tym idzie, twarz nie jest prześwietlona. Umieszczając kamerę w środku, otrzymujemy optymalny obraz, a przy okazji bardzo fajny efekt pierścienia odbijającego się w oczach. Każdy z przedstawionych produktów w znaczącym stopniu poprawi jakość transmisji waszego obdarowanego. A może macie inny pomysł na prezent? Koniecznie zajrzyjcie na prezentownik na stronie Media Expert. Tam Cleo pomoże stworzyć własną, oryginalną listę prezentów. Koniecznie obejrzyjcie też pozostałe prezentowniki. Radek i Klaudia pomagają w nich znaleźć pomysł na prezent z przeróżnych kategorii. Lub zdecydujcie się na kartę podarunkową, dzięki której wasi bliscy sami wybiorą to, o czym marzą. Do zobaczenia. Cześć!